Hamuję, bo patrzyłem.
Nie tak szybko, Radek. Ej, bo nie wiem, tutaj kół dobrze nie dokręciłem.
A idzie ty!
Ham...
Ty, dobry silnik jest.
No.
Nawet nie ściąga zbytnio.
Bo nie odpowietrzałem przodu. Radek.
Kurwa, zapomniałem, że jest niesynchronizowana jedynka.
No, Radek. Kurwa, nie urwij skrzyni!
No tak jeżdżą. Aha, to trzeba poprawić, ale można by się
Ale zwo... No. Możemy jechać. Uważać na oczy. Leci, sypie się. Mm, trochę spaghetti w kablach. Oj, oj, oj. Tutaj się coś paliło. Siema wszystkim. Ładny dzień dzisiaj na ratowanie gruzów. Jak widać, będziemy działać dalej. Plan na dzisiaj to przykryć go, żeby nie stał mokry, jak będzie padać. I no i zobaczyć, co mamy tutaj w środku za syf, nie? Jakieś części poprzeglądać, jakieś pierdoły, co tu się dzieje w ogóle z nim. Tutaj widzę, coś mokro zaczyna się robić też, to sobie ogarniemy powoli. Wyciągniemy wszyscy cały syf z niego. Będziemy działać. O, tutaj też, kurde, coś się dzieje. Nie zauważyłem wcześniej. Zobaczmy, czy próg... Mhm. Te zgnite. No dobra, to zaczniemy wyciągać z niego pierdoły. Deska rozdzielcza.
Nie mam pojęcia, co to jest i czemu to tu było w progu. Pokażę wam, nie będę wyciągał, ale w środku w tunelu jest to pełno jakichś śrubek, mało pierdół. Nie wiem, co to może być. Od czego to? O i kołpak. Bardzo dobrze. Najciekawsze. Szyby. Po co mi te szyby? Ej, jest i zamienny szyberdach. No, więc tak. Środek wyczyściłem. Niestety malu... Nie, niestety gaźnika nie widzę, ale zaraz zobaczymy jeszcze, może pod maską będzie albo gdzieś z tyłu. Środek się prezentuje dokładnie tak. Trochę no syf. Tutaj jest tak przygnity, ale dobra, ej, myślałem, że będzie gorzej, ale nie jest cały. Tylko trzeba ładnie go zreperować. Więc fajnie. Kanapa się otwiera. Fotel jest dobry. O. No. Możemy jechać. Ten szyberdach nie jest chyba oryginalny. Coś mi się wydaje, że ten oryginalny nie jest. Bo tu jest jakaś o... Jakieś takie zamknięcie jest dziwne. Jakaś panorama, coś tam. Ale ten, co wyciągnąłem z niego, patent Fiata ma, więc yy, ciekawe. Tu jest mokro. Jest ciekawe od czego. Pasy, jedziemy. Najgorszy, najgorszy jest ten fotel, o. Trochę kurde. Ale O, pokażę bardzo fajną rzecz. O, zamyka się. O, e. Bardzo fajną rzecz. Eee, coś miałem pokazać. czterdzieści sześć tysięcy. To niedużo. I to w milach. Tutaj, o, otworzymy sobie. Sprawdzimy jeszcze z drugiej strony podłogę. Dach. Po jakiejś... Coś, coś upadło kiedyś na niego. A, trochę szpachli się wyprowadzi. Ale ogólnie jest dobrze. Nie jest źle. Więc tak, zapaszek tego nie chcę tutaj. Podłoga jak tutaj? Chyba dobrze. Mhm. To jest to teraz tutaj najciekawsze, o. Cały, cały fotel wychodzi, cała szyna. Niedobrze. Spróbuję go podnieść, zobaczyć, co się dzieje pod nim. Wewnętrzne progi. I tu tylko... Nie no, patrz, tu, tu podłoga jest normalnie, kurde, solidna. Jakiś kawałek czegoś. Więc tak. No tu jedynie ta szyna wpada, nie? Ale ta się za co? Ta się za to dobrze trzyma. I tak na moje oko. To szczerze, tu wystarczy tylko progi wsadzić. Tak naprawdę. No i małe takie rzeczy kosmetyczne, co naprawdę szpecą. Ale tak, żeby jeździło to i było strukturalnie, tak na razie wszystko będą progi, ale zobaczymy, jak podniesiemy go. Progi. To najgorsza, najgorsza rzecz po prostu. Dosłownie. Nad, nad kole to na pikuś. Fajnie, dobra, patrzymy dalej. Zobaczmy, co mamy w bagażniku. Ta. Uważać na oczy. Leci, sypie się. Dobra, wstawiliśmy sobie klapę.
To wszystko szczerze zrobię pewnie samemu. Kawałek, kawałek po kawałku go wykończę. Raczej. Bo to jest prosty element. No i tu chyba klipsy są jeszcze, no takie. Żeby to nachodziło. Żeby jeszcze było ciszej. Mhm. Mi tu jeszcze czegoś... Mi tu jeszcze czegoś brakuje, ale nie wiem. Tak Naprawdę, o tutaj jest. Nie, nie jest źle. Kurde. To do czego idzie, nie mam pojęcia. Zaraz zobaczymy w naszym. Ciekawe, czy śruby puszczą. Muszą. Mm. No, tak to raczej. Tak to raczej nie odpali. Mhm. To robiliśmy u nas, tak? Te, te, te przewody tutaj. Ale też widzę, że nie są jakoś za bardzo popodłączane. Tu gdzieś w ogóle kabel idzie ten. To powinno iść o. Ten idzie tu. Tu ten. On powinien iść tutaj. Od tego. Nie wiem, tu powinien iść jeden czy dwa, ale to u nas zobaczymy też. Pompa paliwa. Tu do gaźnika powinna iść. To nie wiem, co to jest. O, zobaczcie to. Właśnie to chciałem pokazać. Patent Fiata. To wygląda jak nowy dach. Ale też już ktoś o silikonem, silikonem go kleił. Więc może ten nie cieknie. Bo w aucie no naprawdę jest sucho, nie? Oprócz, oprócz delikatnie tego daszku, to tutaj jest suchutko. A padało dwa dni. Otwórzmy sobie to. Radio ciekawe. O, szkoda, że kasety nie ma. Więc tak. Tu mamy jakieś badziewie.
Klosz. Klosz to w sumie można by od razu założyć z powrotem. Żeby nie, nie, nie było dziury, żeby nie szpeciło. To nie wiem gdzie idzie, co to jest. Nie mam pojęcia. Lampa. A, to są nasze chyba wyścigowe lampy. Założę się. Na bank. Tak. Nasza, o, wyścigówka. Ta, tu. Tu. Jeszcze tu były. Ha, śmieszne. Halogen. Robione w Anglii, to tego nie chcemy. Hmm. Hamulce ma, ale płynu hamulcowego nie ma. Ciekawe jak to działa, na powietrze chyba. Hmm. Kol, dwa klosze. Hmm. Od nagrzewnicy jakieś połączenie. To może w sumie... Nie, chyba to nie to tego będzie. Hmm, tu jest trochę wody. Hmm, trochę spaghetti w kablach. Oj, oj, oj. Tutaj się coś paliło. Tutaj jakieś było spięcie. Kurczę. Zobaczymy. No. Jakiś silniczek od czego, nie wiem. W bagażniku był podobny. Chyba od wycieraczek może? Chyba tak. Chyba od wycieraczek, no. Będzie zamienny. Tak. Silnik od wycieraczki. Mhm. Jakaś zatyczka. Jakaś kostka. Śmiecie. O, też kolejna kosteczka. Żarówka. Raczej nie będzie działać. Pasek. Klosz. Lampa. Siem. Co to jest za lampa w ogóle? To oryginał?
Nie będę instalował, bo nie wziąłem W D K. Dobra, to szybki przegląd. Rzeczy powyciągałem z niego środka. Dużo części zamiennych jest, których nawet nie potrzebuję w sumie. Nie wiem, co z nimi zrobię. Sprzedam może, zostawię do innego. Dużo jest zamienników. Gaźnika najważniejszego w sumie, co chciałem, nie znalazłem niestety. Lampa jest. To jak możecie zobaczyć, różne rzeczy było. Nie jest taki zgnity strasznie. Grzewnica. O. Więc tak, co mamy? Mamy raz, dwa, trzy, cztery. Cztery ramki do okna. Kierownicę. Jeden boczek pasażera. Le- lewa strona. Prawa strona. Jeszcze jedna lewa strona z kieszonkami. Y mamy zamienną deskę rozdzielczą. I tak. Półka. Tunel. Y jakaś rura, nie wiem w sumie od czego ona jest, ale gdzieś tutaj mi się wydaje, że idzie. O, jest zamienna. Jest zamienna, idzie kolejna. To będzie szło jakoś tak do silnika chyba. Więc mamy kolejną rurkę. Wycieraczki, lewarek, śmieci, lampy nie potrzebujemy, wloty chyba od zwykłego malucha, kołpak i pełno, pełno listew mamy. Dużo tych listew zamiennych mamy, o. Ładnie było, oryginalne. No, teraz popakuję te śmieci wszystko do, z powrotem i, i przykrywamy i spadamy. No mnie to takie małe rzeczy denerwują, bawiłem się, o. Chciałem okno otworzyć i ułamałem. No cóż, pierwszy progres. Co zrobimy? Zajrzymy kamerą endoskopową do silnika. Uwalona linka. O, niepotrzebnie po narzędzia szedłem. Świece. Ledwo co wkręcone.
No więc tak, sprawdziłem cylindry, nie wiem dokładnie co jest tak, trochę jest rdza w środku, trochę oleju, pająk jest w środku na pewno, pewnie wlazł przez, przez gaźnik. Wątpię, że to będzie odpalać. Tak naprawdę, no raczej będzie trzeba ściągnąć i normalnie zobaczyć, zrobić albo szlif, albo po prostu przeczyścić, poszeszlifować trochę pierścienie, no nie wiem, zobaczymy. No ale to by, no, się zobaczy. W sumie bardzo ważne, silnik się kręci, więc silnik nie stoi, kręci się normalnie, więc zobaczymy. No, tu na szybko jeszcze pokażę, jak wygląda placyk w chwilę obecną. Tutaj jest blane, tu będzie rampa do wjazdu. Tak o. Więc fajnie. No. Maluszek przykryty. Mam nadzieję, że to nie zwieje. To by było na tyle. Do zobaczenia w następnym.